Dzień dobry, moje nazwisko Marczewska, jestem lekarką pracującą w trzech placówkach w Warszawie. Teraz w dobie pandemii nadal. Jestem obecnie po udzielaniu telekonferencji, po dyżurze wczoraj, wczoraj również po udzieleniu telekonferencji. Jestem w łazience, bo tu mi nikt nie będzie słyszał. Poza tym jest tutaj lepsza akustyka. Więc ostatnio <clears throat> był to dla mnie trudny okres, pewnie jak dla większości osób nadal harujących w polskiej ochronie zdrowia. W trudnych chwilach ja odnajduję wsparcie i motywację do dalszego działania w tej naszej pięknej rzeczywistości w sztuce. Tak było w Gorzowie w 2013 roku, tak jest i teraz. I dlatego chciałam się z Państwem czymś podzielić. Poza tym w ostatnim czasie również nurtuje mnie pewnie pytanie, co ja tutaj robię? I nie jest to pytanie egzystencjalne, dlaczego w ogóle jestem na ziemi, kto mnie stworzył. Nie, jest to pytanie, co ja konkretnie ja robię w tym konkretnym miejscu, to znaczy w tym kraju, wśród tych ludzi, w tym systemie, który codziennie nie sprzyja ani mojemu rozwojowi jako lekarka, ani jako człowiek. Ogólnie nie polecam. Podobne pytanie zadał mi lekarz, który ponad 10 lat temu uczył mnie na studiach. Potem razem z nim pisałam swoje pierwsze prace naukowe. On na szczęście już niedawno został profesorem. Ja mogłam Państwu powiedzieć, że 10 lat temu on już powinien być profesorem, ale był zbyt uczynny, inteligentny i etyczny, aby był w krótkim czasie przez nasz kraj doceniony. I dlatego dopiero po prostu przy trzeciej specjalizacji lekarskiej i licznych pracach naukowych jednak ktoś dostrzegł, że ta osoba jest godna tego tytułu, który po prostu u nas wiadomo, jest to raczej dziedziczna sprawa lub finansowa. Więc ten lekarz, obecnie już profesor, zapytał mnie 10 lat temu, co mnie tutaj trzyma. Odpowiedź była taka złożona, że po prostu mu nie odpowiedziałam.
I to, co dzisiaj przedstawiam, częściowo jest moją odpowiedzią. Są to słowa pewnej mądrej kobiety, już nieżyjącej, która przez właśnie swoje słowa, lekkość pióra walczyła o piękno, o wolność, o swoje ideały. Poznałam te słowa, będąc harcerką, w formie śpiewanej. Nie jest to jakaś wybitnie piękna pieśń. Myślę, że pewnie któraś z innych harcerek to skomponowała. Również mój głos nie należy do takich, które powinny mieć występy solowe, ale cóż, jest jak jest. Bez tej miłości można żyć, mieć serce puste jak orzeszek, malutki los naparstkiem pić, z dala od zgryzot i pocieszeń, na własną miarę znać nadzieję, w mroku kryjówkę sobie uwić, o blasku próchna mówić dnieje, o blasku słońca nic nie mówić. Jakiej miłości brakło im, że są jak okno wypalone, rozbite szkło, rozwiany dym, jak drzewo z nagła powalone, które za płytko wrosło w ziemię, któremu wyrwał wiatr korzenie i jeszcze żyje cząstkę czasu, ale już traci swe zielenie i już nie szumi w chórze lasu. Ziemio ojczysta, ziemio jasna, nie będę powalonym drzewem. Codziennie mocniej w ciebie wrastam, radością, smutkiem, dumą, gniewem. Nie będę jak zerwana nić. Odrzucam pusto brzmiące słowa. Można nie kochać cię i żyć, ale nie można owocować. Gawęda o miłości ziemi ojczystej, Wisława Szymborska. Dziękuję.